Hej, w tym poradniku pokażę Ci, jak możesz podmienić ekran na przykład telefonu, monitora w programie After Effects i Premiere. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Na pierwszy ogień idzie After Effects, gdyż w nim możemy zrobić podmianę ekranu, gdzie jest ruch. Czyli jak tutaj widzimy w przykładowym ujęciu, widzimy, że ręka z telefonem się rusza i równie dobrze mógłby jakiś palec przechodzić czy cokolwiek. Już w Afterze byśmy mogli to właśnie zrobić. Wymóg jest taki, że jak robimy ujęcie z telefonem, to gdy mamy zielone tło, dajemy sobie kolor, który nie jest obecny w tle, czyli na przykład popularny niebieski. Gdybyśmy mieli wodę w tle, dajemy sobie w telefon zielony kolor i problem podmiany ekranu jest tak naprawdę główny za nami. Możemy też przykleić sobie jakieś punkty, czy nawet wyświetlić sobie ekran z niebieskim, z jakimiś punktami pomocnymi do trackingu. Jednak jeśli po prostu to już będzie wyższa szkoła jazdy, bardziej już pod produkcje filmowe, jeśli robimy to pod jakieś vlogi, czy jakieś tam małe zlecenia, to możemy spokojnie sobie wystarczy, żeby mamy ekran oznaczającym się kolorem. Klikamy na nasze ujęcie z tym ekranem, wybieramy opcję Track Motion z okienka Tracker. Jeśli nie widzimy, wchodzimy w Window i wybieramy Tracker, nam się pojawi. Teraz w Motion Source wybieramy nasz film, Current Track to jest po prostu obojętnie jaki tracker wybierzemy. On będzie tracker 1, jak mamy więcej tracków w projekcie, to tutaj nam się pokażą. Track type wybieramy Perspective Corner Pin, aby właśnie nam zaznaczyło 4 krawędzie. Edit Target wybieramy sobie, gdzie dane mają nam się zapisać, więc tworzymy sobie nowy solid, dajemy sobie track. Cały, tutaj damy sobie Composition Full, aby widać już wszystko. Czerwony dajemy sobie pod spód, klikamy jeszcze raz na nasze ujęcie. Ja jeszcze raz muszę sobie wybrać tutaj tracking. Full, full, Perspective Corner, Edit Target wybieramy sobie na track, czyli nasz solid, który stworzyliśmy. Teraz tak, łapiemy nasze punkty i przeciągamy je do krawędzi naszego telefonu, czyli punkt pierwszy, idziemy tutaj na krawędź naszego telefonu, bo ona jest tutaj mocno kontrastowa i też chcemy kształt naszego ekranu wymaskować, więc drugi punkt, znowu na krawędź naszego tutaj telefonu w takim stylu. Kolejny punkt dajemy znowu na krawędź naszego telefona w taki sposób.
I kolejna krawędź na taki sposób. Nie przejmujemy się tutaj, że za tej linii trochę niebieskiego widać, bo my go sobie już wytniemy przez kluczowanie. Więc mamy jakieś tam wstępnie punkty na szybko zaznaczone na potrzeby poradnika i klikamy sobie teraz play, jeśli mamy edit target i wszystko tutaj zaznaczone. Klikamy sobie play i teraz nam trackuje nasz ekran. Widzieliśmy, że nam wytrakował teraz nasz ekran, porusza się to wraz z ruchem tego, co widzimy i klikamy teraz apply, mając zaznaczony track 2, czyli nasz solid. Klikamy apply. Teraz nam się wszystkie punkty zapisały do naszego solida. Jak sobie damy go teraz na górę, to widzimy, że on porusza się teraz wraz z naszym ekranem. Dajemy go na dół, łapiemy nasze ujęcie, wybieramy teraz z efektów, efekt nazywa się Keylight, przenosimy go, wybieramy kolor niebieski, dajemy sobie Screen Matte, aby zobaczyć, co musimy przykryć i w Screen Matte na szybko robimy sobie tak, aby był tylko obcięty nasz ekran telefonu. Dajemy sobie Final Result i teraz widzimy, że tutaj nic nie widzimy. Mamy kompletną czerń tutaj, gdzie był widoczny ekran. Jak sobie damy solid, widzimy, że on jest tutaj już obecny. Jeśli chcemy mieć pewność, że na pewno jakieś nam czarne krawędzie nie wyskoczą po bokach, to zwiększę sobie skalę 101, tak bardzo bezpiecznie. Dzięki temu mamy pewność, że na pewno nam nie wyskoczą jakieś krawędzie, bo zwiększyliśmy sobie o te pojedyncze piksele rozmiar tego, co widzimy. Klikamy sobie Pre-Compose, wybieramy Leave i klikamy OK. Stworzyliśmy teraz kompozycję, do której wrzucamy ujęcie do naszego telefonu. Ujęcie do telefonu jest 9 na 16, czyli jest w pionie. Ja już mam tutaj przygotowane ujęcie z telefonu, wygląda to w taki sposób. Widzimy, że ono nie pasuje, jednak skalujemy je tak, je rozciągając, pogrubiając to, co widzimy, tak aby dopasować je do krawędzi tego solida, którego tutaj widzimy, bo on i tak będzie nam się skalował, ściaśniał z powrotem, bo jest wklejany ten solid pod obraz telefonu. Kiedy to sobie zrobiliśmy i wybieramy sobie naszą kompozycję, gdzie mamy już track przygotowany, prezentuje to się w taki sposób, czyli już mamy ujęcie z telefonu tutaj ładnie wgrane i tutaj widzimy, że odgrywa się już scena, która jest widoczna z telefonem, a nasz ekran, jak widzimy, stoi w miejscu i w ogóle się, znaczy nie rusza się względem krawędzi, jednak porusza się wraz z telefonem. Czyli jak widzimy, sprawa jest prosta i nie wymaga wielu umiejętności, zwykły tracker i tylko sobie gdzie wklejamy, a to jak tutaj rozciągnęliśmy, to jest po prostu tutaj ściśniane, bo to jest pod inną jakby rozdzielczość telefonu wklejane właśnie 9 na 16 aspect ratio.
Wchodzimy teraz w Premiera i jak możemy to zrobić w Premierce. Mamy nasz komputer, Premierka różni się tym, że na naszym ujęciu nie może być ruchu, bo jest to kłopotliwe, możemy próbować to za pomocą keyframe edytować, jednak to nigdy nie będzie tak proste i szybkie i udane jak w przypadku kluczowania i trackowania naszego telefonu. Tutaj możemy sobie pozwolić na na przykład wklejenie, jak to stoi za komputerem, coś pisze, czy na przykład do tego monitora, który widzimy tutaj, możemy sobie coś wkleić tutaj. Ważne jest to tylko, aby na przykład nie dawać ręki przed ten monitor, jak teraz położyłem, bo nic tutaj już sobie nie wkleimy do tego roga, bo byśmy musieli naszą rękę maskować, bo nie mamy tutaj zielonego tła. Jakbyśmy mieli zielone tło, to możemy to jeszcze zrobić, bo wykluczujemy sobie same zieleń i możemy tam pod spód dać jeszcze nasz ekran. No ale już tracking nie wchodzi w grę w premierce. Więc mamy nasz monitor, przerzucamy sobie nasze ujęcie, ja sobie obcinam, aby ono było na równi, skaluję je sobie trochę na dół za pomocą Effect Control i Scale, trochę na dół i z efektu wybieramy efekt, który nazywa się Corner Pin, Distort, Video Effect Distort, Corner Pin, przerzucamy, klikamy na ten efekt, pojawiają nam się takie boksy tutaj, no i te boksy przeciągamy na nasze krawędzie naszego komputera. Dzięki temu, jak widzimy, perspektywa naszego obrazu automatycznie się zmienia pod jakby wymiar tego monitora, który tutaj mamy. Ważne jest to, aby ujęcia, które wklejamy, na przykład tutaj, abyśmy nie dawali 9 na 16, tylko jak znamy rozdzielczość i aspect ratio monitora laptopa, to właśnie takie ujęcie musimy przygotować do wklejenia, bo jak będziemy wklejać do czegoś, co ma inny aspect ratio, to wyskoczą nam jakieś tutaj błędy. Teraz możemy sobie przybliżyć nasz podgląd i zrobić tak, aby nasze krawędzie były tutaj na pewno dobrze wzięte i ekran, który był pod spodem, czy nie wiem, zielony ekran, nam nie wszedł do tego, co robimy. Robimy to w taki sposób i łapiemy kolejną krawędź, dajemy sobie na fit, no i mamy już w ekran laptopa wpisany obraz i możemy jakiś pulpit, cokolwiek tutaj dołożyć. Co jest ważne, że potem warto przerzucić jakieś efekty kolorystyczne i dopasować te ujęcie do naszego tła, aby on tak bardzo się nie odróżniał i nadać naszemu ujęciu realizm. Tak samo tutaj musimy nadać realizm na to, co widzimy, tak aby te ujęcie pasowało. Tutaj nawet pasuje, ale wystarczy na przykład przenieść sobie jakieś curves i widzimy, że tu cienie są mocno wypalone. To nie jest to, to jest ten.
I podnosimy sobie trochę cienie, zmieniamy sobie trochę jasność, ściemniając i robimy sobie jakąś tam eskę, zwiększając sobie trochę te jasne jednak punkty. No i dzięki temu możemy bardziej dopasować ujęcie do tła, które widzimy. Też możemy sobie bardziej je zrobić trochę zielonkawe, bo widzimy, że światło w tle jest bardziej zielone. No i teraz widzimy, że to ujęcie bardziej już siedzi i pasuje do całości. Więc proste sposoby, proste. Na tym polega podmiana ekranów. Jak macie pytania, piszcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!